Witajcie, moi kochani. Dziś wybrałam się do łowiska dużo wcześniej. Dlaczego? Bo chcę popatrzeć, podpatrzeć, wypatrzeć może jakieś rogacza. Jadę sama, bo kolega będzie na mnie czekał. Nie powiedział gdzie, da mi znać, w którym miejscu. Będzie wysyłał es em es a. Popatrzcie, jadę tą drogą, jak pięknie, jak usłana tymi drzewami, jaka soczysta zieleń. Widać, że jest wiosna. Wzrok tak odpoczywa na tej zieleni, że można tak jechać i jechać i jechać. A ten rzepak, jadę jak w bajce. Przepiękny krajobraz. O, no właśnie widzę, że kolega już na mnie czeka. Co? Gdzie on czeka? Kurczę, siedzi na słynnej ławeczce pod sklepem gdzie? W Wilkowyjach, znanego z serialu Rancho. Już nawet zaopatrzył się w mamrota. Zadowoleni jedziemy już razem i podziwiamy krajobrazy. O, zobaczcie, pierwszy bocian, zobaczcie, jak dumnie spaceruje. A dalej rogaczyk stoi, ale jest bardzo czujny, bo widzicie, jak dał susa za chwilę. No a teraz jest mój konik, wschody i zachody słońca. Popatrzcie, łany zasianej kukurydzy w promieniach zachodzącego słoneczka. Spójrzcie moje ujęcie, jakie udało mi się złapać. Nie jest łatwo. Trzeba wyczekać chwili, jak słońce chowa się za horyzontem, żeby to drzewo zmieściło się w moim kadrze. Podziwiamy tą przyrodę i krajobraz i wiemy, że za chwilę zrobi się już ciemno. Więc co? Uruchamiam swój Pulsar Merger X L pięćdziesiąt L R F i co spotykamy pierwszego? Sznurującego lisa. Dalej widzę odpoczywającego w trawach rogacza. Ledwo parostkę mu widać z tej trawy, ale jak na zamówienie wstaje i pozuje nam do pięknego zdjęcia. Zwierzyny widzimy dużo. Sarny, rogacze o różnych parostkach, stojących, leżących, żerujących.
A tutaj zobaczcie, jakie harce wyprawia ta kuna. Malutka, ale jak ją dobrze widać. Rety, co to, co to? Wjeżdża nam olbrzymi wagon. Duża wataha lochy z warchlakami przebiegają na drugą stronę. Nawet nie sposób było ich policzyć. Tak pędziły. Zobaczcie, jak o tej porze roku prezentują się jelenie w scypule. Szczególnie jeden odważnie prezentuje nam swoje poroże. Proszę zobaczyć, jak można określić odległość za pomocą dalmierza stadiometrycznego. O, patrzcie, a tu mała wataha pokazała się nam pod lasem. Ale jest około czterystu metrów. Za daleko. Na pewno długo by było trzeba czekać i długo by było podchodzić. Nie wiadomo, co by z tego wyszło. Więc idziemy teraz w las. Idę, wypatruję. Coś mi mignęło. Chwytam za pastorał, kładę broń, załączam swój celownik Pulsar Thermion dwa L R F X L pięćdziesiąt. Czekam. Uff, leży. No i na koniec robimy pamiątkowe zdjęcie, ładujemy dzika i wieziemy go do chłodni, bo u nas jest strefa A S F, musimy czekać na wynik badania. Odyńczyk po wypatroszeniu ważył czterdzieści osiem kilogramów. Dobry wieczór, pozdrawiam Was wszystkich bardzo serdecznie. Obiecałam Wam, że jak coś mi się uda nagrać, a może jednocześnie święty Hubert coś pozwoli upolować, to się do Was odezwę. Widzicie, że jest godzina, dochodzi dwudziesta trzecia.
A ja dzielę się z wami tą wiadomością. Rozpoczęłam szczęśliwie nowy sezon łowiecki. Jest dzik na rozkładzie. Bardzo serdecznie wam dziękuję za to, że trzymaliście kciuki. Serdecznie was pozdrawiam. Życzę szczęśliwej nocy i z myśliwskim pozdrowieniem Darz Bór. Do zobaczenia w następnym odcinku. Dobranoc. Pamiętajcie o łapce w górę i zapraszam was do subskrybowania kanału Honoratka Leśna Gratka. Darz Bór.